I'm so excited and I just can't hide it because it's the best game ever, Resident Evil two. Resident Evil two. Uff, Okej, okay, um, po przejściu Resident Evil jeden następuje ten moment, kiedy przechodzę Resident Evil dwa. Jak w każdej grze najpierw sobie patrzę na ten, na... Oh. Oh, Type A. Uh, uh, I... I... What? A, w sensie, że jest autocelowanie. Hmm. Eee, nie ukrywam, że chyba jednak <laughs> wezmę sobie autocelowanie, jeśli tylko <laughs> jestem... <laughs> eee, <clears throat> jest to możliwe, wezmę sobie C, Bar bardzo dziękuję. Vibration on. Eee, that's, that's all cool. Eee, przed wami Resident Evil dwa. E, to jest jeszcze Arrange Game, ale Arrange Game zdaje się być <laughs> dla absolutnie początkujących, a ja absolutnie początkujący nie jestem. Więc wezmę Original Game na poziomie trudności Normal. E,
Resident Evil
oh god, załóżcie słuchawki. Na razie intro, nie będę truł, obejrzyjcie całe, później pogadam. Będzie mała retrospekcja z pierwszej części. Poznajecie gościa?
A bizarre incident occurred in the outskirts of an American suburb called Raccoon City. It was later revealed that the terrible disaster had been caused by the T-virus, a mutagenic toxin created by the international enterprise Umbrella Incorporated for use in bioweapon experiments. The Raccoon City Police Department's Special STARS Unit immediately began investigation in the affair. The case was apparently closed, thanks to the efforts of STARS members Chris Redfield and Jill Valentine. But the Umbrella Corporation's experiments were far from finished.
So there you go. Była pierwsza część. Eee, tam się wszystko niby wybuchło, ale się okazuje, że Umbrella nadal działa. I do Raccoon City przybywa Claire Redfield.
<sighs> I'm finally here.
That guy's a maniac. Why'd he bite me?
Hello? Is anyone here?
Seems legit, no nie?
Hello?
Tak, jak już zauważyliście, zrezygnowali
Uh, hello?
z filmów z aktorami.
Look, I'm sorry I bothered you, okay? Just don't come any closer. Are you listening? Ah.
Hello.
Oh! Wait! Don't shoot!
Get down! We can't stay out here. Head to the police station. It'll be a lot safer.
Też bym z nim pobiegł.
There! Buckle up.
Okay.
Ale skąd mieli kluczyki? Nie.
What's going on? I arrived in town, and the whole place went insane.
Great! The radio's out!
You're a cop, right?
Yeah, first day on the job. Great, huh? Name's Leon Kennedy. Nice to meet you.
Mine's Claire. Claire Redfield. I came to find my brother, Chris.
Tak. Claire jest siostrą Chrisa.
Hey, could you open the glove box?
Sure. There's a gun inside.
Better take it with you.
Oh shit!
No!
Ten zombie wygląda zupełnie jak Leon!
Hang on! You okay?
Yeah.
Still in one piece.
Hey, that maniac's gonna ram us! Run!
I dupa. I się porobiło.
Claire!
Leon!
I'm okay. Head to the station. I'll meet you there.
Okay.
Alright. Lecę. Oj, będę miał dużo do opowiadania znowu. Nie skończę żadnej dygresji. They were parted by an inescapable destiny. This is just the beginning of their worst nightmare. Także e, Resident Evil dwa zaczyna się zdecydowanie z grubej rury. Nie ma absolutnie żadnego czasu na zaznajomienie się ze sterowaniem. Nic. Żadnego tutoriala. Just fuck you. Wrzucają cię na głęboką wodę i każą... Oh, shit! Każą sobie radzić. Okej. Nie, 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 nie ma sensu do nich strzelać. To, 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 to jest strata amunicji. Uff, to nic nie tupta.
Freeze! Who are you? What are you doing here?
Don't shoot! I'm a human!
Może i dialogi są odrobinę lepsze, ale nadal są takie...
Ooh. Sorry about that, babe.
I tak kocham tę grę.
I thought you were one of them.
What's going on in this town?
Hold on. I ain't got no clue, darling. By the time I noticed something was wrong, the entire city was infested with zombies.
Okej, thanks. W każdym razie <clears throat> znaleźliśmy się w... The case is broken, there is nothing useful inside. Znaleźliśmy się w sklepie z bronią, więc to jest chyba jedno z najlepszych miejsc, w których mógłbym się znaleźć, bo tego będę potrzebować. Ogólnie e, gram znowu na emulatorze. E, musiałem zresztą zmienić emulator, bo ten pierwszy, z którego korzystałem, e, miał pewne problemy, zwłaszcza na filmach, bo filmy wydawały się być... No, miały pewne błędy. Z tym emulatorem, z tym emulatorem jak dotąd wszystko było w porządku, minus kardiogram. Zauważycie, że kardiogram jest jakiś taki trochę pourywany i jak, jak leci sobie ta tam e, ten, ten wykres, to niestety on jest trochę poucinany, ale nie jest to chyba jakiś wielki problem. Gun cases and related para... Pa, what? Paraphernalia. What the fuck is a paraphernalia? E, także myślę, że przeżyjecie fakt, że there is nothing useful there. E, przeżyjecie fakt, że trochę się ucina kardiogram. E, na, nadal normalnie jest napisane, że jest fine, że jest caution, że jest danger. No tylko ten kardiogram trochę się jakoś ucina z jakiegoś powodu, nie jestem w stanie powiedzieć dlaczego. No ale tak jak mówiłem, chyba, chyba nie zabije to waszej immersji aż tak bardzo. Will you take the handgun bullets? Yes.
I mam amunicję do pistoletu, to się przyda. Należy... What? More useless trinkets. O, there we go. I kolejna amunicja. Także ogólnie o tej, o tej grze jest dużo do opowiadania. Paper dated September eighteenth. It looks irrelevant. Okej, skoro jest irrelevant, no to... Oh my god! Oh! Oh, I feel it! Get the fuck out, zombies! Get the fuck out. Piece of shit! Don't stand up, you motherfuck! Oh shit, you dick! No, you second dick! Fuck you! Dicks! He has stopped breathing. Oh, will you take the bow gun? Yes, I will. And fuck you, zombie! Oh my god. Załóżcie słuchawki. Ta gra jeszcze bardziej obfituje w jumpscary i ogólnie wszystko, co dobre w horrorach, jeszcze bardziej niż jedynka. Będziecie mogli się wystraszyć. I to wielokrotnie, tylko tak jak mówię. Ciemno w pokoju, słuchawki na ryja, głośność na maksa, tak jak ja. Wystraszycie się. Pomimo tego, że ja pamiętałem mniej więcej, że oni tam wyskakują, to i tak pikawa stanęła w miejscu. Fuck you, zombies. There we go! To jest amunicja. Okej, trzeba się przez nich w takim razie przebić. Thank you. Don't come any closer. Ten jeszcze żyje. Okej, time to go. Tego mogę wyminąć. Nope, nope, nope. Oh. Okay, that's cool. That's cool. That's all cool.
O, lecimy dalej. Tylko nadal jestem fine. To dobrze. Bardzo dobrze, ale amunicja się powoli kończy. Co prawda mam jeszcze kuszę. E, za pierwszym razem jak przechodziłem, to nie wiedziałem o tym, że mogę od niego wziąć tę kuszę. Po prostu się wystraszyłem zombie i uciekłem jak najszybciej. I później nie miałem kuszy. No, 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 no! Shit! No, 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 no. Okej, safe. Ah. Okay, gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go fuck. Gotta go fast. Yes. Oh. Nie, nie ma co, nie ma co ich zabijać. To jest strata amunicji. Nie mam nawet tyle amunicji, żeby ich wszystkich pozabijać. Czy tu jest amunicja? Yes! Tu jest amunicja. I słyszę, że coś tu do mnie pełznie. O, dosłownie. Okay, gotta go fast. Wiem, że ich nie zabiłem, ale nie potrzebuję ich zabić. Potrzebowałem tylko zrobić sobie przejście i uciec. Uh, gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go fuck! Damn it! Get the fuck out. Oh, okej. Okay. Może zauważyliście, ale w tej grze jest bardzo fajny motyw. Otóż postać, kiedy jest zraniona, już jestem na caution, no nie wiem, dlaczego ten kardiogram tak ucina, no cóż. Szkoda. E, jak postać jest zraniona, to zaczyna łapać się za bok. Także widać, że coś jej dolega. You know what? Fuck you guys. Po prostu zejdę sobie dołem. <sighs> Jak widzicie, jest więcej zombie, jest więcej... więcej wszystkiego. Zdaje się, że według większości fanów... A, proszę, pamiętałem, że tu jest zioło. Jest więcej takich poukrywanych właśnie rzeczy. Nie, nie wszystko oczywiście pamiętam, podejrzewam, że nie wszystko nadal do dzisiaj znalazłem. A poza tym Resident Evil dwa przeszedłem może... And here we go, Raccoon Police Department. Tutaj chcieliśmy się znaleźć. Resident Evil dwa jak dotąd przeszedłem może dwa razy. Także prawie w ogóle go nie pamiętam. Oh my god, ta muzyczka. To wszystko. Jestem znów z powrotem. Tak dawno cię nie widziałem, posterunku policji w Raccoon. An old fountain, something is written here. To obtain the key to open your heart, I'll wait for the unicorn, the beautiful beast. Right.
Oh my god, wspomnienia. So good. Amunicja. Zdecydowanie się przyda. <sighs> Okej, tutaj co prawda nie ma skrzyni, ale jest save'owara. Więc ja skorzystam. Wezmę sobie Ink Ribbon. E, w sumie to ziele mogę już sobie wziąć, żeby być na fine. I save'ujemy. It's an old typewriter. You can save your progress with this. Will you use the ink ribbon? Yes. Uh, what? Use. Ca mem mem what? Memory card not inserted? What the fuck? I fucked up, guys. I fucked up! Shit. Okej, okej. Uh, keep calm. E, pogrzebę w ustawieniach e, emulatora i mam nadzieję, że da się to naprawić. Please. Bo jak nie, to będę przechodził jeszcze raz. Shit. Um,